Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witamy i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy Radia Fara, telewidzów Fara T V i internautów. Pokój i dobro.
Pokój i dobro, po franciszkańsku oczywiście, bo z tego miejsca inaczej nie można też pozdrowić wszystkich radiosłuchaczy i telewidzów i pielgrzymów, którzy przybywają coraz liczniej na Kalwaryjskie Wzgórze.
Sami Państwo słyszycie, że ojciec Edward Staniukiewicz, którego bardzo dobrze znamy, jest pełen energii takiej właśnie. Skąd ojciec czerpie siłę tutaj na tym wielkim odpuście?
No skąd można czerpać siłę na Kalwarii, jak nie właśnie z tego cudownego miejsca, sprzed cudownego obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej. Przecież ona daje siłę, energię, daje radość przede wszystkim życia i, i nadzieję, że właśnie to wszystko, co dzieje się w sercu człowieka, jest takie piękne i cudowne i tą radością trzeba się dzielić właśnie.
Ojcze Edwardzie, ale mieliśmy taką informację, że ojciec nie tylko tutaj na Kalwarii przebywa, ale także w Przemyślu. Co tam w Przemyślu takiego się ważnego dzieje?
W Przemyślu dzieją się ważne rzeczy, ponieważ jutrzejszy dzień jest takim szczególnym dniem na Kalwaryjskim Wzgórzu, szczególnie wieczór jutrzejszy będzie oratorium ojcu Wenantym Katarzyńcu. No i w Przemyślu właśnie w tej chwili chóry i zespolone chóry i orkiestry zespolone właśnie ćwiczą, przygotowują się do jutrzejszego koncertu.
Ten koncert zapowiada się bardzo pięknie. Mamy taką nadzieję, że jutro też nam się uda porozmawiać jeszcze z twórcami. Pewnie będziemy musieli także i ojca znowu zaprosić.
Dziękuję bardzo. Ja nie jestem jakimś wielkim twórcą, ale wspomagam to dzieło, bo to jest piękne dzieło w szczególnym roku, kiedy przeżywamy setną rocznicę śmierci ojca Wenantego Katarzyńca i chcemy również w taki szczególny sposób właśnie tym występem artystycznym uczcić to wielkie wydarzenie.
Ojcze Edwardzie, przed chwilą ojciec się bardzo ucieszył tym, że wracają pielgrzymi z dróżek. Dróżki pogrzebu Matki Bożej i wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Pielgrzymi wracają. Widać, że są troszkę umęczeni, ale są szczęśliwi.
Widać po twarzach, że są szczęśliwi, bo przede wszystkim to promieniuje z ich serc i to jest, myślę, najpiękniejsze, że ta radość, niby pogrzeb, który się odbył, ale jednak, tak jak mówiliśmy dzisiaj rano, pogrzeb, który jednak napełnia nas nadzieją.
Przed chwilą mała dziewczynka podeszła ze Stubna tutaj do mnie i się pyta, dlaczego księdza nie było na dróżkach? Mówię, musiałem być tutaj. A, a ona mówi, no to proszę księdza, trzeba się poprawić. <laughs> No właśnie, takie są dzieci i dla dzieci, no to, to jest pestka po prostu to przejście tych dróżek.
No, zgadza się. Dla dzieci nie ma problemu, ale myślę, że również i dla starszych osób, czy w średnim wieku też nie ma większego problemu, bo przecież ta droga, tak jak w życiu, ona jest czasem kręta, czasem pod górę, czasem z góry, więc przeżywamy i czasem trudności różnego rodzaju w naszym życiu, ale to jest taka właśnie radość, że możemy właśnie iść, wędrować nieustannie i w tej drodze nie ustawać.
Nie ustajemy w tej drodze i od pewnego czasu tutaj na Wzgórzu Kalwaryjskim o godzinie piętnastej podczas Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego uczestniczymy w koronce do Bożego Miłosierdzia. To szczególna godzina i tutaj dobrze, że wybrzmiewa ta godzina, dlatego że jest to sanktuarium Męki Pańskiej.
Tak, jest to sanktuarium Męki Pańskiej i taki właśnie był cel powstania tego sanktuarium. Fundator, założyciel Kalwarii Pacławskiej Andrzej Maksymilian Fredro właśnie pragnął, aby właśnie w tym miejscu w sposób szczególny czcić mękę Pana Jezusa, czcić Jego krzyż i pod tym krzyżem się spotykać, gromadzić się, żeby rozważać mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
My bardzo często mówimy, że przychodzimy do sanktuarium Matki Bożej Kalwaryjskiej, ale tak naprawdę to pierwszy tytuł związany jest z Męką Pańską.
Tak, pierwszy tytuł związany jest właśnie z męką pańską. Takie było pragnienie. Skąd w ogóle się wzięło to, że Kalwaria powstała? Dlaczego? No, pielgrzymi, którzy właśnie w tamtych czasach, w szesnastym wieku, wcześniej, w piętnastym, czternastym nie mogli już pielgrzymować do Ziemi Świętej, bo Ziemia Święta była okupowana, zajęta przez innowierców, więc chrześcijanie nie mogli iść do tych miejsc, aby miejsc związanych oczywiście z Jezusem Chrystusem, aby rozważać czy mękę Pana Jezusa, czy Jego życie. Dlatego też wielu fundatorów właśnie zakładało Kalwarię w Europie, później w Polsce, aby dać możliwość przeżycia właśnie tych tajemnic w podobny sposób jak właśnie w Jerozolimie.
Zresztą utrudnione było to pielgrzymowanie, przecież to bardzo daleko, nie było takich możliwości jak dzisiaj, aczkolwiek pandemia też wymogła, że pielgrzymów w Ziemi Świętej bardzo mało.
Tak, oczywiście dzisiaj, w tym roku, w poprzednich latach jest pielgrzymów bardzo mało. My, my się cieszymy, że możemy tutaj pielgrzymować do Kalwarii Pacławskiej, bo rzeczywiście no, są to pewne może i lęki, i obawy w naszym życiu, ale przecież Bóg nigdy nie napełnia nas lękiem. On nam daje właśnie odwagę. On wlewa w nasze serce nadzieję, pomimo różnych trudności, problemów, które gdzieś może na zewnątrz nas jakoś dotykają, ale Bóg nigdy nie napełnia nas jakąś obawą, jakimś lękiem, jakimś niepokojem. To właśnie On daje nam nadzieję. Tę nadzieję możemy czerpać właśnie tutaj, również spod krzyża Jezusa Chrystusa.
Dzisiaj zakończyły się te pierwsze dróżki, które obchodziliśmy tak bardzo uroczyście. To taki centralny dzień podczas tego wielkiego odpustu kalwaryjskiego. Ale ojcze, trzeba powiedzieć, że jutro czeka nas jeszcze dłuższa droga, czeka nas więcej tych rozważań tutaj na tym wzgórzu.
Zgadza się, dróżki Pana Jezusa rzeczywiście są bardzo długie i są wymagające, no bo wędrujemy i pielgrzymujemy z miejsca na miejsce, wracamy do tych nieraz samych miejsc, trzeba dwa razy przekroczyć wiar, żeby właśnie obejść te wszystkie kaplice związane z tajemnicami męki Pana Jezusa, bo przecież doskonale wiemy, że męka Chrystusa nie rozpoczęła się tylko właśnie w tym ostatnim etapie, czyli od Pałacu Piłata, kiedy Chrystus został skazany na śmierć, ale rozpoczęła się już właśnie w wieczerniku, kiedy Chrystus zgromadził swoich apostołów na ostatniej wieczerzy. Przepiękna mowa eucharystyczna, pożegnalna. Później właśnie ta modlitwa w, w ogrodzie oliwnym, gdzie wiemy o tym, Ewangelie nam o tym mówią, że tak Chrystus przeżywał jako człowiek oczywiście mękę swoją, że to cierpienie aż wycisnęło na jego czole właśnie pot krwawy. No i później oczywiście zdrada umiłowanego ucznia, pojmanie Chrystusa, no i, i to osądzanie, szybkie osądzanie z czwartku na piątek, bo przecież trzeba było przed szabatem właśnie zakończyć ten proces. Niestety, no, dlatego nocne te narady, nocne oskarżania, żeby jak najszybciej właśnie ten proces mógł się dokonać.
Na pewno te dróżki męki pańskiej są nam bardzo potrzebne. Wchodzimy w tajemnicę męki, śmierci, ale także i zmartwychwstania Pana Jezusa. Zawsze mi to jakoś się podobało, kiedy dochodziliśmy na ukrzyżowanie, kiedy wszyscy już umęczeni, ale też było widać, że przeżywający tę mękę Pana Jezusa mogliśmy także stanąć przy stacji pustego grobu i tam już to radosne alleluja zawsze wybrzmiewa. Tam także bardzo często pielgrzymi dziękują swoim opiekunom duchowym, kapłanom za to prowadzenie, także przewodnikom kalwaryjskim, którzy też są tutaj obecni. Więc takie jest życie. Właśnie są te trudne momenty, ale też są to takie bardzo radosne.
Nasze, nasze życie czasem jest rzeczywiście takie bardzo trudne i my czasem tylko widzimy tą drogę krzyżową, nasze cierpienia, nasze trudy, nasze upadki i to rzeczywiście nam może też i przeszkadzać w naszym pielgrzymowaniu, w naszej drodze. I nieraz tak jak właśnie Maria Magdalena, która stała też już niby przy pustym grobie Pana Jezusa i zapłakana, kiedy właśnie w tym momencie właśnie pragnęła spotkać się z Chrystusem, a jednak właśnie zobaczyła no, w tym już zmartwychwstałym Chrystusie tylko ogrodnika. W momencie, kiedy Chrystus do niej się serdecznie zwraca po imieniu, dopiero otwierają się jej oczy, otwiera jej się serce, wypełnia się radością, że jest obecny Bóg pośród niej.
Czyli można by powiedzieć, że przychodzimy tutaj na Kalwarię, żeby też usłyszeć, jak Bóg do nas mówi po imieniu. Po to, żeby się otworzyć, po to, żeby jeszcze bardziej żyć tą obecnością Jezusa w swoim życiu.
Oczywiście, że tak. Ja bardzo często też jak prowadzę pielgrzymów po drodze krzyżowej czy po dróżkach kalwaryjskich, właśnie zatrzymujemy się zawsze pod tymi dwoma posągami, pod dwoma figurami właśnie tam przy grobie Pana Jezusa i zawsze zadaję pytanie, czy pielgrzymi wiedzą, jaka jest to scena, jaką scenę przedstawiają te dwie właśnie figury. Wielu nie wie. Dopiero kiedy właśnie zaczynamy przyglądać się temu wszystkiemu, dopiero wtedy uświadamiamy sobie, że właśnie Maria Magdalena klęczy przed Chrystusem, który jest, no, objawił się jej jako właśnie ogrodnik i dopiero wtedy sobie uświadamiamy, jak właśnie to jest piękne, kiedy Chrystus może każdego z nas po imieniu wezwać i to się przemienia wtedy nasze życie.
To jest bardzo piękne doświadczenie. Zapraszamy tutaj właśnie na szczyt Jasnej Góry Podkarpacia, żeby w tym uczestniczyć. Ojcze, jeżeli ktoś chce wziąć udział w tym takim przeżywaniu tych dróżek, to tak, najprościej mają ci, którzy przebywają ze swoimi parafiami, dlatego że ustalają godzinę i wyruszają o dowolnej godzinie. Z tego co pamiętam, to chyba koło czwartej już pierwsi wyruszą, bo nawet żeby przed tym skwarem się troszkę schować.
Tak jest właśnie, bo akurat dziękujemy też Panu Bogu za tą wspaniałą, cudowną, cudowną pogodę.
Piękna pogoda.
Myślę, że to jest Pan Bóg chce nam też może i wynagrodzić zeszły rok, który był taki troszeczkę no, niekomfortowy w naszym pielgrzymowaniu tutaj na Kalwarię, a dzisiaj widzimy, jak bardzo Pan Bóg nam to wszystko wynagradza, nawet właśnie w tym pięknym słońcu, w tej pięknej, wspaniałej pogodzie.
Chciałem tutaj właśnie jeszcze zapytać o tą drogę, którą jutro mamy przejść, ponieważ tak, ci parafialni, którzy są w kompaniach, mają łatwiej, ale ojcowie franciszkanie zadbali także o tych wszystkich, którzy w jakiś sposób nie są takimi pielgrzymami parafialnymi, nie mają tutaj swoich takich przedstawicieli grup, więc też wychodzi taka procesja, wychodzą dróżki Pana Jezusa zorganizowane. O której godzinie i dla kogo?
Tak, właśnie każdego roku pragniemy zorganizować dla wszystkich indywidualnych pielgrzymów, ale również i dla tych grup, które są z parafiami, żeby też włączyły się w nasze kalwaryjskie dróżki prowadzone właśnie zawsze pod nadzorem naszych przewodników. Są specjalne rozważania. Te pierwsze są dwa rodzaje, można powiedzieć, dróżek. Dla dorosłych i również dla młodzieży. Pierwsze dróżki właśnie dla dorosłych rozpoczynają się już o godzinie siódmej rano.
I tu jest taki wielki również ukłon w stronę księdza biskupa Krzysztofa Chudzio, który właśnie podjął się prowadzić rozważania w czasie tych dróżek Pana Jezusa właśnie w dniu jutrzejszym, czternastego sierpnia o godzinie siódmej rano. I na te dróżki serdecznie właśnie zapraszamy. Natomiast drugie dróżki, które zwykle są przewidziane dla młodzieży, ale no dla wszystkich, który, którzy i młodo również się czują, rozpoczną się o godzinie dziewiątej. Także dwa, można powiedzieć, rodzaje dróżek, które gdzieś i na tej drodze krzyżowej będą się również krzyżować, będziemy się mijać, ale to nie o to chodzi. Ważne, żebyśmy szli tą drogą, którą wskazuje nam Chrystus.
I dlatego też jutro zapraszamy tutaj właśnie o siódmej albo o dziewiątej, szczególnie te osoby, które nie mają takich tutaj przewodników, są indywidualnymi pielgrzymami. Możecie wyruszyć właśnie z całą grupą, warto tutaj być. Ojcze Edwardzie, piękny czas, Kalwaria naprawdę fantastycznie oświetlona, z nieba żar się sypie, można powiedzieć, tutaj na nas wszystkich, ale też cieszy nas to, że tutaj cały czas jest tych, ten ruch pielgrzymów, którzy zdążają do Sanktuarium Męki Pańskiej i o tym właśnie mówiliśmy przed chwilą. No, delikatny wiaterek nawet się pojawił, więc bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, że ten wiaterek jest, bo przynajmniej przewieje troszkę właśnie te właśnie upalne chwile, momenty naszego też życia. No i serdecznie oczywiście zapraszamy tych wszystkich, którzy jeszcze może nie są zdecydowani, bo naprawdę warto. Jutro jest sobota, więc dzień, myślę, dla wielu, wielu i wolny od zajęć, od pracy, od obowiązków, a można ten dzień naprawdę przyjemnie, miło spędzić tutaj na dróżkach kalwaryjskich i w naszym sanktuarium Męki Pańskiej Matki Bożej w Kalwarii Pacławskiej.
Ojcze Edwardzie, dziękuję za to spotkanie, za to, że mogliśmy powiedzieć o tym pięknym sanktuarium Męki Pańskiej, że mogliśmy zachęcić naszych radiosłuchaczy i telewidzów do wspólnego pielgrzymowania, do przeżywania tych pięknych uroczystości. Jeżeli Państwo chcecie być tak radośni jak ojciec Edward, to oczywiście powinniście tutaj być. Może już dzisiaj, może jutro, może w niedzielę. Codziennie Kalwaria otwarta.
Ran, od samego rana do późnych godzin wieczornych, do apelu maryjnego i zasłonięcia cudownego obrazu. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję za tę rozmowę. Pozdrawiam ojca Edwarda, wszystkich franciszkanów, którzy tutaj się o nas troszczą. I w tym momencie kończymy nasze spotkanie, ale tylko na chwilę, bo już o godzinie piętnastej transmitujemy na antenie Radia Fara także koronkę do Bożego Miłosierdzia. W tym momencie pozdrawiamy księdza Pawła Kowala i oddajemy głos do Krosna.